The Tale of Many Faces.
Opowieść o wielu twarzach.
Okay, Emma, mon amour. Okay, it's a cold fall day, but your sweater keeps you so very warm.
Pamiętaj, na dworze jest zimno, ale sweter cię rozgrzewa.
Yes? No, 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 no. Pretend it's your birthday. You're excited.
Udawaj, że to twoje urodziny, ciesz się.
You smile. Yes? No, okay, this will not do next year.
Nic z tego nie będzie. Następna.
But I could...
No, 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 next year. Next year.
Następna.
Come on, go faster. Vite, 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 s'il vous plaît, merci.
Okay, so cold day, hot sweater, right?
Chłodny dzień, ciepły sweter.
Oui.
Doskonale.
Okay, and how's this? You are excited. You smile. Yes, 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 that is wonderful. I like it. Yes, yes, yes. Beautiful. A little bit more, a little bit more. More lips, more eyes. You think wind in your hair. Turn, turn, spin. Oh, c'est beau, c'est beau. Plus comme ça. Oui, c'est beau. C'est super. Okay, enough.
Wystarczy.
I've made my final decision.
Zdecydowałem.
I have found our spring sweater girl.
Znalazłem modelkę do kolekcji swetrów.
Jessie? Yes. Yes, you like? Yes, it is perfect.
Jest wspaniała.
What a smile. Love it. Yes. Yes.
Are you okay?
W porządku?
Sure.
Tak.
Hey, congratulations.
Gratuluję.
You'll get the next one.
Zaangażują cię następnym razem.
This face?
Z taką twarzą? Wątpię.
Don't say that. You're beautiful.
Jesteś piękna.
All right.
Jestem pyzata, mam blade oczy i wielki nos.
Kind of thin lips and a big nose, beautiful. But you are beautiful.
Naprawdę jesteś piękna.
You have the cheekbones of a Russian princess and the eyes of an Egyptian queen.
Kości policzkowe rosyjskiej księżniczki? Oczy egipskiej królowej.
Have you thought about performing in the theater?
Myślałaś o występach w teatrze?
Thought about it. I dream of it.
Oczywiście, to moje marzenie.
Who are you?
Kim jesteś?
A talent scout for the Madame Visage Theater Company.
Poszukuję talentów do grupy teatralnej Madame Visage.
Go to that address.
Przyjdź pod ten adres.
See if you like it. Are you serious?
Naprawdę?
Very.
Tak.
Good luck.
Powodzenia.
That was weird.
Dziwna dziewczyna.
Are you gonna go?
Pójdziesz tam?
I don't know. What have I got to lose?
Nie mam nic do stracenia. Wiele twarzy, wiele żyć.
Hello?
Anybody here?
Czy ktoś tu jest?
Excuse me.
Przepraszam.
Hey, wait.
What do you want?
Czego chcesz?
I'm here to see Madame Visage.
Przyszłam do Madame Visage.
Someone gave me this. What's with the mask?
Po co te maski?
We're rehearsing a play.
Mamy próbę.
Oh, cool.
Madame will be with you shortly.
Madame zaraz przyjdzie.
Thanks.
Are you a student of theater?
Studiujesz aktorstwo?
Well, sort of.
Tak.
I got this.
Dostałam...
You are stunning.
Jesteś bardzo piękna.
Indeed. Come sit.
Siadaj.
Look to the left, please.
Spójrz w lewo.
Yes, very nice.
Piękna.
What?
Look out, as if to the ocean.
Patrz w dal, jakby na ocean.
It is a lonely, misty day, and you're
Mglisty dzień. Jesteś smutna.
lovely, Emma, just lovely.
Cudownie, Emmo.
How did you know my name?
Pani mnie zna?
Your face would be perfect for the lead role in my new play.
Zagrasz główną rolę w nowym przedstawieniu.
The lead?
Naprawdę?
For real?
But only after the right preparation.
Ale musisz się przygotować.
Are you willing?
Chcesz?
Of course.
Oczywiście.
What do I have to do?
Co mam robić?
My theater is known the world over, presenting the most lovely faces to ever grace the stage.
Mój teatr na całym świecie prezentuje wybitnie piękne twarze. Naturalna uroda to dopiero początek.
But raw beauty is just the start. This powder was developed over three hundred years ago.
Ten puder opracowano trzysta lat temu.
It conditions and gives it the most amazing
Tonuje skórę i nadaje jej niezwykłe właściwości.
Is that what you use?
Pani tego używa?
Your skin is beautiful.
Ma pani piękną cerę, taką świetlistą.
It almost glows.
Glow is the right word.
To dobre określenie.
When the skin is prepared with this powder, stage lighting is almost unnecessary.
Jeśli będziesz używać tego pudru, światła na scenie nie będą potrzebne.
Here, try some.
Spróbuj.
Oh, I can see the change already.
Już dostrzegam zmianę.
Really?
Apply the powder frequently, and then come back tomorrow and we shall begin our adventure.
Nakładaj go jak najczęściej i przyjdź jutro. Zaczniemy naszą przygodę.
All right?
Great.
Dobrze, dziękuję.
Thank you. I can't wait.
We're waiting.
Czekamy.
Where is she?
Gdzie ona jest?
Bring me the punishment.
Podaj księgę kar.
Brilliant, wonderful, loving it.
Wspaniale.
Yes, yes, beautiful. That's it, that's it.
Bardzo dobrze.
Yes, okay. Remove the hand, please. No dawdling.
Hey, <laughs> nice sweater.
Ładny sweter.
So, how did it go?
Jak ci poszło?
That You're not gonna believe this.
Nie uwierzysz.
They want me to be the lead in
Dostanę główną rolę.
Jessie, mon amour, we will set up a...
Jessie, ustaw się przy choince.
Hi.
Are you model?
Jesteś modelką?
I auditioned for you yesterday.
Tak, byłam tu wczoraj.
No, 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 you did not.
Niemożliwe.
I did. <laughs> She did.
Była.
What was I thinking?
Gdzie ja miałem oczy?
May I?
Pozwolisz?
Okay.
Okay. Okay. Oh, yes, yes. Yes, yes. Give her a step.
Daj ci coś zwiewnego, szybciej.
Yes, yes, wonderful. Yes, okay. Look at me like I'm a You are hungry.
Patrz na mnie, jakbym był cukierkiem.
Candy.
Jesteś głodna.
Perfect. Yes, I love it. How I missed it, I do not know. I'm such imbecile.
Jak mogłem cię nie zauważyć, kretyn ze mnie?
Oh, so beautiful. I love your smile.
Masz piękny uśmiech.
Yes, perfect.
Way to go, Emma.
I have decided.
Postanowiłem.
You must be the next Spree cover girl.
Twoja twarz trafi na następną okładkę.
Cover girl?
Na okładkę?
Oui, oui. Come, come. You will be on the cover of one million catalogs wearing the brand new line of Spree clothing.
Będziesz patrzyła z miliona katalogów z naszymi nowymi swetrami.
Jacques a freak.
Jacques to żartowniś, ale ma rację.
But he's right. You look different.
Wyglądasz inaczej.
Did you take some kind of magic potion or something?
Wypiłaś magiczny eliksir?
Sort of. Madame Visage gave me this powder.
Niezupełnie. Dostałam to od Madame Visage. To cudowny puder.
She says it's got properties.
And who's Madame Visage?
Kim jest Madame Visage?
From the theater.
To szefowa teatru.
She wants me to be the lead in her next play.
Chce dać mi główną rolę.
Cool, huh?
Fajnie, prawda?
Anyway, off to the theater.
Lecę do teatru.
Ta. Ta. And he told me I'm gonna be on the cover of a million catalogs.
Powiedział, że moja twarz będzie na okładce.
Turn to the right, please.
Obróć się w prawo.
Isn't that great?
To dobrze, prawda?
Hmm? Oh, yes, of course.
Oczywiście.
To the left.
Teraz w lewo.
Spectacular.
Doskonale.
She is ready.
Jest gotowa.
What's the play they're rehearsing?
To jakaś próba?
Rehearsal?
Nie, to nie jest próba.
Oh, this is no rehearsal.
What's this?
Co to jest?
These are my other faces.
To moje twarze.
Oh, you mean the other actresses you work with?
Pani pozostałe aktorki?
You might say that.
Tak można powiedzieć.
Maybe I'll be in there someday.
Może też kiedyś się tu znajdę.
Sooner than you.
Szybciej niż myślisz.
Hey! No! Get away from me! Get away!
Zostawcie mnie.
Get away! There. Much.
Teraz lepiej.
No! My face!
Moja twarz.
You took my face!
Zabrałaś mi twarz.
And what a wonderful face it is.
I to jaką piękną.
Perfect for my new play.
Doskonała do mojej nowej roli.
Welcome to my theater group.
Witaj w naszym teatrze.
You'll be number ninety-four.
Będziesz numerem dziewięćdziesiąt cztery.
Names aren't allowed.
Nie używamy tu imion.
I'm eighty-seven.
But, but my face.
A moja twarz teraz należy do madame.
Madame Visage has it now. It's better this way.
W tym poczujesz się lepiej.
Trust me.
Hello? Hello? Anybody here?
Jest tu kto?
Hello? Anybody here? Emma?
Oh.
Emma, don't be mad.
Emo, nie złość się na mnie.
Why would I be mad?
Za co?
Well, it's just that after what happened to you, I sort of followed you here so I could meet with this, um, Madame Visage.
Poszłam za tobą. Też chciałbym poznać Madame Visage.
I'm not mad.
Wcale się nie złoszczę.
What's with the feathers?
Po co te pióra?
We're rehearsing.
Mamy próbę.
Mm. So, can you introduce me to her?
Of course.
Przedstawisz mnie?
Come with me.
Oczywiście. Chodź.
She took our faces.
Odebrała wam twarze?
Why?
Jak?
How? Madame's power is ancient.
Madame posiada tajemną moc.
Faces keep her young.
Twarze gwarantują jej młodość.
Everyone, this is ninety-four.
Poznajcie dziewięćdziesiąt cztery.
But she doesn't steal faces just to steal them.
Wykorzystuje nasze twarze na deskach teatru.
She wants them for her plays.
Tutaj szyjemy kostiumy.
This is where we make her costumes.
And why doesn't anyone stop her?
Nie można jej powstrzymać.
Madame is too powerful.
Madame jest zbyt silna.
If you displease her, she'll expel you, and you'd have to live outside.
Za najmniejszy błąd może cię wyrzucić i będziesz musiała żyć na zewnątrz.
Can't be worse than here.
To źle?
No?
Wyjdź, a przekonasz się, jak ludzie cię potraktują.
Go outside and see how people look at you.
This is horrible.
To straszne.
There's one thing more horrible.
To nie wszystko.
The punishment book.
Jest jeszcze księga kar.
Punishment book?
Working here is a joy compared to being banished there.
Ta praca to przyjemność w porównaniu z karą.
If you're sent to the punishment book, you'll never be seen again.
Jeśli ześlę cię do księgi kar, nikt cię więcej nie zobaczy.
Wait in here.
Zaczekaj tu.
Hey, do you think I could use some of Madame Visage's powder?
Mogę się przypudrować?
Of course.
Proszę bardzo.
Cool. Use as much as you'd like. What did you look like?
Jak wyglądałaś?
I'd rather not talk about it.
Wolę o tym nie mówić.
But you have to.
A powinnaś.
It was you.
Jakie miałaś oczy?
What color were your eyes? Um, blue. I bet you had a nice smile.
Niebieskie. Miałaś ładny uśmiech?
I did.
Tak.
I could show you if you want.
Mogę ci pokazać.
How? It's in the book with all the others.
Jestem w książce razem z innymi, ale jeśli madame nas nakryje, chcę wiedzieć, jak wyglądałaś.
But if Madame catches us, I want to see what you look like. Come on. Right. Emma!
Emo?
The door's locked!
Zatrzasnęły się drzwi.
That's me.
To ja.
What's your name?
Jak ci na imię?
We're forbidden to use names.
Tu nie wolno używać imion.
I don't care.
Ja jestem Emma.
My name's Emma. I'm Lizzie.
A ja Lizzie.
I haven't said that in a long time.
Dawno tego nie mówiłam.
The hardest thing is that no one can tell you apart from anyone else.
Początkowo najgorsze jest to, że niczym się nie różnimy.
But it gets worse.
Ale później jest gorzej.
No one can see how you feel.
Nikt nie wie, co czujesz, czy jesteś smutna, czy szczęśliwa.
If you're angry or sad or happy. It's like you're not there.
Jakby cię nie było.
Pretty soon you stop feeling altogether.
W końcu przestajesz czuć.
I don't want to stop feeling.
Nie chcę.
I want to get out of here.
Muszę się stąd wydostać.
What's in there?
Co tam jest?
Nothing.
Nic.
You should go.
Chodźmy.
Why is it locked?
Czemu jest zamknięta?
What are you doing?
Co tu robicie?
I was just forbidden.
It's
Nie wolno dotykać książki.
I'm sorry.
Nigdy więcej tego nie zrobię.
I won't do it again, I promise. Leave Lizzie alone.
Zostaw Lizzie w spokoju.
We don't use names here.
My nie używamy imion.
I'm taking you to Madame.
Zabieram was do madame.
No! I'll be good, I promise.
Już będę posłuszna.
Back up! ninety-four.
Odsuń się, dziewięćdziesiąt cztery.
I'm not ninety-four.
Mam na imię Emma.
My name is Emma.
I zamierzam sprawdzić, co tam jest.
And I'm gonna see what's in that cabinet. You'll both be punished for this!
Obie poniesiecie karę.
Hey, you locked me in. Sorry.
Zamknęłaś mnie. Przepraszam.
Are you using the powder?
Pudrowałaś się?
Yes, it's amazing.
Tak.
This won't take long.
To nie potrwa długo.
Madame,
Madame?
you better come.
Niech pani pozwoli.
Now. She's creepy.
Dlaczego mówi do ciebie madame?
Call you Madame. Part of the play.
To jej rola.
Wait here.
Przypudruj się jeszcze.
Don't! That's the punishment book!
To księga kar.
This is horrible.
Straszne.
What's this?
A to co?
I've never seen it before.
Nigdy tego nie widziałam.
Who is that?
Kto to jest?
They're here.
Są tutaj.
Bring me the sanctum. Hurry, Emma, I'm scared.
Boję się.
Is there another way out of here?
Jest inne wyjście? I tak nas złapią.
Oh, they'll get us. Show me.
Pokaż mi.
Stop right there.
Stójcie.
Wait, I have an idea.
Mam pomysł. Gdzie jest szwalnia?
Where's the costume room? Down here.
Na dole.
There's nowhere to run.
Stąd nie ma ucieczki.
Not going to run. That would be very wise.
Nie zamierzam uciekać.
Now give me the or your punishment will be more severe.
To bardzo rozsądnie. Podaj mi księgę. Poniesiecie bardzo surową karę.
You can't steal people's faces.
Nie wolno kraść ludziom twarzy.
Been doing it for centuries.
Robię to od stuleci.
All these lives are mine.
Wasze życia należą do mnie.
No, they're not. You have our faces, but you can't take away who we are.
Nieprawda. Masz nasze twarze, ale nie życia.
Your face is who you are.
Bez twarzy jesteście nikim.
No, it's not. And I'm going to stop you right here.
Nieprawda. Powstrzymam cię.
To think my power can be destroyed.
Sądzisz, że tak łatwo zniszczyć moją moc?
You've been watching.
Za często oglądasz telewizję.
Take them to my chamber.
Zabierzcie je do mojej komnaty.
Now, question is, what would be a fitting punishment?
Wybiorę odpowiednią karę.
This is getting weird, Emma.
Chcę stąd wyjść, Emmo.
I want to leave.
That's not me, Jessie.
To nie jestem ja.
Okay, now I really want to leave.
Naprawdę chcę stąd wyjść.
Bring me the punishment book.
Przynieś księgę kar.
Let this be a lesson.
Niech to będzie nauczka.
ninety-four and eighty-seven disobeyed my rule.
dziewięćdziesiąt cztery i osiemdziesiąt siedem złamały zasady i będą ukarane na wieczność.
And they will be banished forever. Stop! I'm not ninety-four.
Nie jestem dziewięćdziesiąt cztery, na imię mi Emma, a to jest Lizzie.
My name is Emma. And her name is Lizzie. You all have names.
Macie rodzinę i przyjaciół.
You have friends and families. Try to remember.
Przypomnijcie sobie. Jak ci na imię?
What's your name?
A tobie?
What about you? What's your name? Linda, Rachel, Robin?
Rachel, Linda?
Listen to me.
Słuchajcie, zabrała nam twarze, ale nie życie.
She took your faces. She didn't take who you are. You're, you're still in there.
Jesteśmy sobą.
It doesn't have to be this
Nie musi tak być zawsze.
My name is Lizzie.
Jestem Lizzie.
I have a brother named Bill and a dog named Maggie.
Mój brat ma na imię Bill, a pies Maggie.
Silence!
My name's Kayla.
Milczeć, ja jestem Kyla.
Who are you?
A ty?
I'm Hillary.
Hillary.
I miss my parents.
Tęsknię za rodzicami.
Quiet.
Cisza, nie rozmawiać.
None of you are to speak again. Bring me the punishment book.
Podaj księgę kar.
You will not defy me.
Nie macie prawa mi się sprzeciwiać.
I own you all.
Okay, now this is getting bad.
To jakiś koszmar.
Now, troublemaker,
Teraz twoja kolej, awanturnico.
faces are mine, the girls are mine.
Twarze należą do mnie, dziewczyny należą do mnie i nikt mi ich nie odbierze.
Stop!
Stój.
My name is Lorette, and you don't own me.
Jestem Lorette i nie należę do ciebie.
Dare you?
Jak śmiesz.
Listen to me.
Wszystkie zostaniecie ukarane.
You'll all be punished.
Take her.
Brać ją.
Do as I say.
Bądźcie posłuszne, jesteście moje.
I own you. I own you all.
What should we do?
Co z nią zrobimy?
I think it's time we gave Madame Visage her own.
Zwrócimy jej własną twarz.
No. You can't do that.
Nie macie prawa.
It's not my face anymore.
To już nie jest moja twarz.
It's three hundred years old.
Ma trzysta lat.
Ah!
I know you.
My się znamy.
Madame used my face to lure you here.
Madame wykorzystała moją twarz, żeby cię tu zwabić.
I'm sorry.
Emma? Lizzie! <laughs> We're back.
Wróciłyśmy.
No, it's like you said, we were always here.
Nie, zawsze byłyśmy sobą.